Witam wszystkich kolejny raz. Rafał z tej strony. Jak poprzednio w pierwszym moim filmie pokazywałem pierwszą rzecz, jaką się zaczyna na malowaniu domu w Anglii, czyli mist coat. W dniu dzisiejszym jestem na innym, innej budowie. Tutaj już mamy skończone te tak zwane second fixy, czyli drugie montaże, o których mówiłem w, pierwszym, w pierwszej części, czyli ten tak zwany woodwork, czyli drewniana zabudowa tych ościeżnice drewniane, montaż i tak dalej. Plus gniazdka elektryczne są już zamontowane, światła, wszystko tak jak mówiłem, kaloryfery, co można zobaczyć. Są kaloryfery, są światła, są gniazdka. Wziąłem ten pokój tak dla przykładu. Robimy tutaj z kumplem dom, to jest cztero, dom z czterema sypialniami, kilkoma łazienkami. Sypialnie liczone są na górze, na pierwszym piętrze, dom dwupiętrowy, parter pierwsze piętro. Na parterze znajdują się duże pokoje, typu pokój living room, pokój z, z kominkiem, wielka kuchnia otwarta z jadalnią, jakaś tam kibelek, coś tam, coś tam, to może będę pokazywał. Nie jest to istotne, jaki ten dom. My taki dom z kumplem, my dwóch, od podstaw robimy jakieś tam pięć sześć dni. Także to szybko, nie szybko, jak to tam uważa. Generalnie tak, tu idzie, jest mist coat, ten pierwszy podkład jest zrobiony na biało. E, tu będzie kolor w tym domu, cały dom będzie kolor, czyli już wiem z założenia, że tu będą dwa coaty farby, czyli dwie warstwy farby będę musiał, żeby to przykryć. Kolor jest taki jakiś tam taki cappuccino, bardzo modne kolory, takie pastelowe teraz. W ten dom jest wyposażony również w coving. W Polsce widziałem to parę razy, mówię o tym. To się montuje jakieś tam styropianowe, małe takie, tutaj w zależności. W pokojach jest mniejszy, ale na przykład w przedpokoju pokażę i jest już o coś takiego. Już taki schodkowy, to jest gipsowy odlew. To nie jest jakiś tam styropian czy coś tam, jest to gipsowy odlew. Pewnie droga rzecz. Montuje się to normalnie na śruby, klej taki jak do płyt karton gipsów, przykleja się to po prostu co jakiś tam kawałeczek, montuje się yy, na wkręty, łączenia oczywiście się szpachluje, to wszystko jest zamalowane, nie widać tego. Często gęsto jak jest tam o, taki, taki gapik tak zwany szparka, to się uzupełnia to akrylem, ewentualnie przed malowaniem. Przejdę do woodworku. Woodwork, czyli to jest o, Ta architrawa tak zwana, to jest z M D F-u wykonana tutaj na przykład w tym przypadku. Jest dosyć taka, o, kilka schodków zasłaniająca i, i tak. Jest montowana na zasadzie takiej pistoletu na gaz, gwoździarki. Także o, to już było, widzimy. I te wszystkie dziurki szpachlujemy, ubytki jakieś tam na tych framugach, proszę bardzo, to są drzwi, również wszystko jest do malowania. Widzimy te architrawy przypodłogowe, te listwy, o tu mam jeszcze nieprzetarte. Szpachlujemy to tak zwaną filą, nazywa się Tetron Filler. Tam pokażę może w innym filmie, jak będę przy materiałach. Yy, szpachlujemy po prostu dziureczki, te wszystkie po gwoździach, różne ubytki, łączenia tak zwane tutaj w narożnikach, to się nazywa tutaj mitrit w Anglii. Yy, to musi być wszystko gładkie, wyszlifowane. Yy, drzwi, jak widzimy, z fajnym wzorem, tam shape'em tak zwanym. Proszę zobaczyć, o, architrawa, wszystko jest, o, jest trochę, jest tego przecierania. Także szpachlujemy te, szpachlujemy wszystkie te ubytki, wejdę tu, bo jest jaśniej. Szpachlujemy wszystkie te ubytki i później oczywiście przecieramy. Używam do tego papieru osiemdziesiąt, o, mogę nawet pokazać, osiemdziesiątka, żółty papier. To jest nawet z tego, co chyba wiem, made in Poland i ja go używam, jest najlepszy. <laughs> Używamy również tak zwany sanding pads, czyli papier ścierny na gąbce. To jest gramatura bodajże chyba osiemdziesiąt albo sześćdziesiąt nawet. I o, już wiadomo, nie będę pokazywał, jak się przeciera, każdy chyba wie. Po prostu o, ten, tym się dobrze wy-, wyciera różne te takie niuanse, że tak powiem. No. Papierem oczywiście płaskie powierzchnie, każdą z kolei z osobna trzeba przetrzeć. I tak, y, szpachlujemy również, widać, że framuga jest drewniana, szpachlujemy również różne sęki, jakieś tam ubitki i tak dalej. Im więcej na pierwszym razie, tym lepiej, bo po pierwszej warstwie farby idziemy jeszcze raz ze szpachlowaniem. Dofilowy-, doszpachlowujemy te rzeczy, które żeśmy minęli, czasem coś wyjdzie, czasem jeżeli jest M D F, wiadomo, i się przeciera, tak jak tutaj, często pod pierwszym warstwą farby, yy, warstwa pierwsza farby tak jakby zatrzymuje to snucie się i wtedy można to przetrzeć i on już wtedy więcej powinno usztywnić, tak jakby nie snuje się to. Yy, tutaj te łączenia wszystkie, że tak powiem, jak dochodzi ten, to drzewo, woodwork do, do ściany, te wszystkie łączenia yy, Akrylujemy, o tak się to mówi, Akry, akrylujemy, tutaj nazywa się to kolk. Kolk, czyli tak jak właśnie w tubie silikon, znaczy akrylowy taki ten, my to używamy, ja to też pokażę w jakimś tam filmie, używamy po prostu pistoletu, wstrzykujemy palec, ładnie ten, przecieram palcem, palec, wycieram mokrą szmatkę, kubełek zawsze mam pod ręką z wodą, fajnie jak jest cieplejsza troszkę i wycieramy i tak dalej. No to cóż, no nie będę pokazywał, jak się przeciera, bo to przecież wiadomo, nie o to chodzi. Trzeba wszystko, całe drzewo, tak jak mówię, wchodzimy do domu, był ten miscoat w pierwszym filmie robiliśmy, później przychodzą stolarze, elektrycy, hydraulicy, każdy montuje swoje i tak dalej. My później wchodzimy, tak jak pierwsza rzecz na domu, szpachlujemy przy tak zwany preparing woodworku, czyli przygotowanie drzewa, obszpachlowujemy to wszystko, przecieramy. Dobrze jest przetrzeć przed tym akrylowaniem, bo wtedy wiadomo, że mamy już tutaj dotarte krawędzie, nie paluszków sobie nie, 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 tniemy, nie, nie tniemy, że tak powiem, mamy gładkie te powierzchnie. Wszystko generalnie trzeba sobie po prostu organizować tak pracę. Ktoś by pomyślał, że malowanie to jest takie tylko yy, malowanie, po prostu każdy umie malować i tak dalej. Tu generalnie wiadomo, cena nigdy nie jest taka, żeby była jakaś superancka, żebyśmy sobie mogli leżeć i ta kasa nam spływa. Jest w miarę do przyjęcia, a wiadomo, jak chce się zarobić lepiej, trzeba troszkę szybciej tą <laughs> pracę wykonać, oczywiście i w dobrej jakości. I dlatego trzeba sobie organizować tak pracę i programować ją, że nawet my malarze to myślimy czasem na dwa trzy dni do przodu, jak to sobie tą pracę zorganizować, tak żeby nie utknąć po prostu na schnięciu materiału i tak dalej. Także my tu sobie przecieramy najpierw, później, tak jak mówię, te łączenia wypełniamy akrylem, tak samo te wszystkie tutaj łączenia wypełniamy akrylem. Yy, bariereczkę mamy drzewo surowe z, z handrolem tak zwanym, czyli tam poręcz to jest hardwood, czyli jakieś tam twarde drzewo dębowe prawdopodobnie. I barierka idzie tutaj cała na biało. Także to te, te tak zwane spindole, czyli te pachołki malujemy na biało. Góra zostaje tak jak jest, napuszczamy ją jakimś tam lakierem. E, w tym przypadku ja tam używam poli, poli, polietury francuskiej, czy jak to się to <laughs> mówi na to w Polsce. Chyba francuska politura bodajże, tak? Można użyć do tego lakieru bezbarwnego. Tutaj czasem jest na bazie, na bazie wody, tak zwany warnisz, lakier na bazie wody, czy tam bejca się to mówi, na bazie wody albo oleju. Ja generalnie jestem, o, pokazuję jak to nakładam po prostu pędzlem. Jestem yy, O, szybciutko tak tylko pokazuję. O, nakłada się polieturę. Robimy to zawsze dlatego, tak żeśmy opracowali sobie z kumplem taki patent, robimy najpierw warniszujemy ten handroll, przed, bo później będziemy musieli go y, otaśmować przed malowaniem, żeby wiadomo nie pobrudzić sobie. Tutaj klient zależy, tutaj te tak zwane spacery tutaj, czyli te dystanse wkładane między tymi pachołkami są też dębowe, ale na przykład w tym przypadku klient sobie życzy, że o, tylko to zostawiamy na dębie, a te malujemy tak samo na biało jak resztę tej bariereczki. Także no, ona wygląda powiedzmy w ten sposób. O, i to też wszystko będzie, wszystko będziemy tutaj wiadomo, wszystko na biało idzie. Ta, ta drzewo. No, tutaj widzimy też ten coving i tak dalej. No także o, tak wygląda dom, jak ja wchodzę po prostu. I to jest właśnie ta zabawa z tym drzewem. Drzwi są też do malowania. Nie, nie wiem dokładnie, nieważne ile tych mamy tutaj framug i drzwi i tak dalej. Proszę, tutaj też takie. No dom jest sporej, sporej wielkości. Sporej wielkości. Także no mówię, no nam z kumplem pięć sześć dni powinniśmy się wyrobić z tym domem. Będę tak etapowo pokazywał, jak mniej więcej... O, tak, jeśli chodzi jeszcze o coving, dodam, że... O, wejdę tutaj może. Dodam, jeśli chodzi o ten coving, fajna sprawa. Dla mnie to, że tak powiem, ładna, estetyczna rzecz. Druga sprawa, że yy, narożnik różnie bywa z tym narożnikiem, że tak powiem, przy odcięciu kolorem różny jest z linią. Przy covingu z reguły zazwyczaj linia jest zawsze dobra. Zawsze dobra, zawsze prosta. Wygląda fajnie. Tak samo kiedyś myślałem po prostu tak samo z tymi drzwiami i tak dalej w Anglii. Na początku jak tu przyjechałem, tak patrzyłem, jak to wszystko wygląda, to tak po prostu myślałem, że to taka kicha, <laughs> że tak powiem. Po paru latach, czy tam nastu już teraz, wiem, że na przykład coś takiego ja będę chciał mieć u siebie w domu w Polsce, bo uważam to za bardzo dobrą rzecz. Na przykład porównując to, yy, szwagier z siostrą żony kupowali, budowali dom i tam kupili ładne drzwi z ościeżnicą gotowe tam w Polsce, nie pamiętam, jakiś koszt jakieś tysiąc dwieście złotych.
I dwa trzy lata i okleina zaczęła odchodzić od tych drzwi. One wyglądają ładnie przede wszystkim w folderze, ładnie przez pierwsze może miesiące, ale później małe dzieci, to tamto przechodzenie, snucie, tutaj jakieś tam ocieranie się o, o drzwi przy wchodzeniu czy o framugę. Po prostu ta, ta, ta okleina wszędzie gdzieś tak tutaj się rozwarstwiała i tak dalej. Drzwi tego typu i framugi zawsze możemy pomalować, zawsze możemy odświeżyć, zawsze jak jest ubita, doszpachlować, przytaczować tak zwanie, jak to mówią tutaj, że tam dotknąć tylko pędzelkiem, przymalować, przy, przymarkować. Łatwiejsze w utrzymaniu i tak dalej i na lata, że tak powiem, jeżeli ktoś zainwestuje, kupi z dobrego materiału, bo to jest tak samo, może być to M D F, tani, cienki, a może być to jakiś tam hardwood, yy, czyli jakieś ciężkie, tam ognioodporne i tak dalej. To są drzwi wtedy na lata, można je malować wiele razy, nawet farbę kiedyś zeskrobać, opalić. Także takie rzeczy to już na starym budownictwie też czasem robimy, głównie nowe, ale stare też, ale to tam wiadomo, nie będę tego. Tu akurat dom robimy od podstaw, także będzie dobry, dla mnie dobrym pokazowym domem, że tak krok po kroku, co trochę tam będę coś tam, coś tam pokazywał. Także to by było chyba tyle na razie. Do następnego. Hej, to ja, to chyba już jest trzeci film. Yy, nie wiem, poczytam gdzieś na necie, może postaram się, kurde, yy, postaram się jakoś tam zobaczyć, czy da się jakoś te filmy w jakiś prosty sposób może jakoś zmontować, żeby je połączyć razem, żeby to nie były jakieś krótkie takie filmy. Czasem coś mi się przypomni tak na szybko, kurde, i może to będą, jeżeli mi się nie uda, że tak powiem, a nie mam zamiaru też zaprzątać sobie jakoś tam tyłka tym, kurde, jak to zrobić, jak to będzie łatwe, to to zrobię. Połączę to jakoś tam w jeden dłuższy filmik, takie krótkie sety, albo jeżeli nie, to po prostu będą w krótkich częściach, nie? Ale po prostu czasem się coś przypomina, nie chciałbym czegoś tam pominąć, jakieś tam mówię. Robię te filmy, tak jak już powiedziałem w pierwszym filmie, że robię te filmy po to, żeby ktoś tam skorzystał z tego może w przyszłości, może się to komuś przyda, tak jak mówię, ja piętnaście lat już tutaj siedzę, postanowiłem zjechać ze swoją rodziną do naszej ojczyzny z powrotem, nie będę się tam psychologicznie rozwijał, dlaczego i tak dalej, taka decyzja, że tak powiem, tego, ale szybko jeszcze powiem o, o, o może szybko o materiałach, które będę używał w tym domu. W tym domu yy, ściany, finish, Dulux Super Matte, to jest jakiś tam kolor mieszany z mieszalnika, Quartz Grey się nazywa, Super Matte Dulux Trade, przede wszystkim Trade, to chodzi, że to jest tak jakby dla profesjonalistów yy, masowo robiących. Ta farba, będę tam kiedyś pokazywał inny film, konsystencję ma jak śmietana gęsta, taka wiejska, ciężko pół jak z wiadra wypadnie, to połowa jakby chciał wyrzucić, druga powinna zostać część w wiadrze, to jest dobra farba. Generalnie farby w U K Jakość farb się zepsuła również, tak jak i wszędzie. Pamiętam, kiedyś farby były w dużo lepszej jakości, kryły lepiej przede wszystkim. Teraz już wiadomo, oszczędności szuka się wszędzie, zwłaszcza pewnie jeśli chodzi o Brexit. Farby troszkę się rozcieńczyło i tak dalej, i tak dalej, ale no to już pomijając to, myślę, że mimo tego widziałem farby w Polsce, nawet Dulux, to nie były te same farby, jednak wiadomo, jak z proszkami i tak dalej do prania niemieckimi że i angielskimi lepiej piorą niż w Polsce, mimo że są te same Ariele i kola smakuje inaczej i tak dalej. Tak samo jest i z farbami, no nie ma co ukrywać. Nam pchają, że tak powiem, gówno, a tutaj jest dużo lepszej jakości ten sprzęt. Tutaj, o, to jest Caulk Decorators, to są różne firmy, o, tam stoi innej firmy Caulk, tutaj jest innej firmy Caulk, ten lubimy, Brewers. Brewers to jest sieć sklepów taka malarska. Brewers, sieć sklepów, yy, która zaopatruje dekoratorów. Tutaj w Anglii można sobie, jak się ma otwarte konto u nich, dzwoni się, mówi się przez telefon czy e-maila się wysyła, zamawia się towar na budowę, tak jak i podejrzewam w polskich tych sklepach, marketach też dowóz jest na towaru na budowę. Czasem w ten sam dzień, jeśli zamówisz wcześniej rano, nie mają dużo, a jak nie, to zawsze na drugi dzień jest deliverka tak zwana. Tutaj, no co, emulsja, tak jak mówiłem, Dulux Super Matte. Do drzewa ja akurat będę pistoletem nakładał, sprayem. Używam akrylowego podkładu na bazie wody, prawda, i tam akrylu. A, a finalna warstwa to jest tak zwany satin wood. Dajemy tutaj satin wood, już nie będę tam, o, zrobię zbliżenie, jak ktoś będzie chciał, to se poczyta po angielsku. Tam powinno pisać, że jest self undercoating, czyli do satyny rzekomo nie potrzebujemy dawać żadnego podkładu, bo ona się sama tak jakby podkładuje. Trzeba dać na pewno dwie warstwy, zresztą ja wyznaję zasadę, że nawet jak piszą na puszce, że jedna warstwa, ja zawsze daję dwie. To jest, że tak powiem, malowanie to nie jest tak, jak niektórzy myślą, po prostu ktoś, my to się śmiejemy, że ktoś maluje suchym pędzlem, albo że jak myśli, że umoczył ścianę, to że już na, że to jest pomalowane. Malowanie to jest po prostu nakładanie warstwy farby. To trzeba położyć tą warstwę, że tak powiem, no jak naklejkę naklejasz. Później czasem są prześwity. Pierwsza warstwa nigdy nie przykryje tak jak idealnie. Niby piszą jedno, jednowarstwowo, że tam jeden coat, czy tam, że na raz kryje i przystawisz światło mocniej, czy coś, mimo wszystko będą jakieś prześwity. Druga warstwa zawsze, a tym bardziej jak kolor się daje ciemny. Dwie warstwy to jest minimum. My na drzewo dajemy yy, trzy warstwy.
Pierwszą będę sprayował ten akrylik wodny. Oczywiście jak ktoś nie posiada spraya, to yy, używa pędzla. Pędzel, rolka, komu szybciej, jak tam wygodniej. Trzeba po prostu, trzeba... Yy, wywrócił mi się pędzelek. Trzeba... No wiadomo, według spray kosztuje, nie? Spraye, które ja używam, tam powiedzmy półtora tysiąca funtów za sztukę, no to trzeba trochę wydać. Oczywiście jak ktoś rozumie sytuację, wiadomo, że jak zainwestujesz, dzięki temu robisz szybciej. Sufity psikam na gotowo, drzewo, pierwszy coat, przepędzlowanie takie frame'y, że tak powiem, to jest piętnaście minut, dajmy na to ręcznie. Yy, sprayem robię ją w trzydzieści sekund, nie? Także jak mamy ich dwadzieścia trzydzieści, to wiadomo, praca się skraca. Sufity, obciąć wszystko, wyrolować. Trzeba poświęcić czasu, sprayem wiadomo, to jest cztery razy szybciej i tak dalej. Także na wszystkim, na wszystkim to jakoś tam wychodzi. Także no to by było chyba na tyle, to co mi się w tym momencie przypomniało. Będziemy za chwilę tutaj uszczelnienia te robić wszystkie z tymi, z tym, tak jak mówiłem, kolkiem dekoratorskim. No to najwyżej do następnego filmu. Znowu taki szybki wrzut, znowu czegoś zapomniałem, mówię, tak jak postaram się to jakoś zebrać, może mi się uda w jedną kupę i jakoś tam dłuższy film zrobić jeden, a nie taki w setach. Zapomniałem, bo zacząłem mówić o barierce. Dlaczego robię yy, to warniszowanie tego poręczy przed oklejaniem jeszcze taśmą i przed malowaniem na biało. Oczywist-, z oczywistych względów. Pokażę dlaczego. To wychodzi, że tak powiem, w praniu życiowo. Dlatego oklejamy to, bo po pierwsze później, znaczy maluję to wcześniej dlatego, bo później będzie problem, jak już będę miał to wszystko pomalowane na biało, to będę musiał odcinać tym lakierem do tej białej farby. W tej chwili nie muszę się tym w ogóle przejmować, bo, bo i tak zakryję bezbarwny lakier białą farbą, prawda? Także szybciej mi sprawniej pójdzie pomalowanie tego handrolla, nie zważając, że tu ubrudzę, czy tu ubrudzę, bo to wiadomo i tak pokryję później. A później byłoby to komplik-, skomplikowane powycinać wszystko, że tak powiem, pędzelkiem, żeby jak to będzie na biało, o ten cały spodzik, żeby tą krawędź wylakierować i tak dalej. Także to wszystko, że tak powiem, z korzyścią dla nas. Druga sprawa, że okleimy to, już go nie będziemy brudzić. Yy, do malowania. Będę to sprayował wszystko, także to wiadomo, że nie oberwie i zyska. Na końcu po zdjęciu taśmy, bo robię to dwie warstwy przed oklejeniem. Po pierwszej przecieram tą gąbkową, gąbkową, tym papierem na gąbce.
Oklejam po dwóch warstwach i na końcu już po, na, jak jest wszystko na sam koniec, ściągamy taśmę i wtedy jeszcze raz tą gąbką przecieram i dajemy warstwę końcową. Do kolkowania używamy pistoletów, o, koks zielonych. Czego zielonych? Ponoć chyba najlepsze dla nas. Różne kolory do czego innego ponoć. Żółty do silikonu, zielony do kolku. W tych sklepach dekoratorskich akurat są zielone. Także używamy, uwierzcie, że wyciskamy takich tubek na jeden dom to myślę, że około dwudziestu, może więcej, zależy jaki dom. Także one się sprawdzają, bo to są kilogramy wyciśniętego akrylu i ten gun jakoś tam wytrzymuje nam w miarę długo. No i co? Wiadomo, do końcówkę sobie zarzynamy taką, jaką chcemy dziurkę. Ja tak, że tak powiem, zacinam ją pod skosem. Dziurka do wielkości, wiadomo, tych ten. Ja zaczy-, zacinam ją pod skosem. O, coś takiego. Nie wiem, czy to będzie widać. O, zacinam ją troszeczkę pod, pod skosem. Tak mi się lepiej nakłada. Tutaj kumpel właśnie już, już nakłada. <laughs> Nie mam jakiegoś odcinka, żeby pokazać, jak to na, na szybciora. Tak tutaj kawałek. Wiadomo, trzeba, trzeba najpierw sobie z kurzu omieść. Omiatacz u każdego malarza powinien być w kieszeni. O, wezmę tak kawałeczek, po prostu omiotę na szybciora. I u mnie to wygląda tak. Może, może postaram się. O, postawię, jak ja to robię. Takiego wora, żeby nie zasłaniał. I u mnie to jest, wygląda tak jak o, jadę sobie na luzaku. O, jadę ciach. Pyk. Tutaj te takie ząbeczki, cyk, cyk, cyk. O. Ciach. I później paluszek. I jedziemy. Ciach. I ciach. O, pieron. Na schodkach troszkę się chciałem wam pobawić. Wiadomo, jak jest prosty, prosty skirting jest łatwiej, jak są ten. I patrzę sobie, jeżeli, jeżeli jest jeszcze jakaś szparka, dokładam troszkę więcej. O.
Jeżeli jest szparka, to, to dokładam. Jeżeli, jeżeli jest zbyt duża, czasem dokładamy ją na dwa trzy razy, ale już po wyschnięciu. Bo generalnie chodzi o to, że yy, tu musimy mieć dobry kąt, bo będziemy później odcinać tą krawędź do koloru emulsji na końcu, na biało. Także tu musimy mieć dobry kąt, musi być on zrobiony. Proszę zobaczyć, tu już dałem, nie wiem, czy to widać dobrze. Dałem ten akrylek. Ładnie już jest wszystko. No, tutaj dopracuję. Połączone. To się wszystko zamalowywuje. Tak jak mówię, akryl jest malowalny, można malować. I to chyba tyle <laughs> na razie. <laughs> Ciąg dalszy, kolkowanie. Dałem kumplowi telefon, potrzyma, to może lepiej to pokażę. Chodzi o to generalnie, żeby te łączenia uzupełnić akrylem. Akryl można malować, jak wszyscy wiedzą, o te łączenia tutaj, tak jak o, uzupełniamy akrylkiem. Można pomalować, bo później to nie jest jak silikon, można, można go malować i tak dalej. Yy, robimy to wiadomo, drzewo ma być połączone ze ścianą, ma wyglądać to jak jedna całość, nie mogą powstawać jakieś tam szpary. Tak jak mówiłem, uzupełniamy na raz. Czasem jak jest większa szpara między drzewem a ścianą, dokładamy po wyschnięciu drugi raz, czasem trzeci raz, żeby ten kąt prosty między ścianą a drzewem był fajny, bo później linia odcięcia na ciemnym kolorze jest bardzo widoczna, jak odcinamy białym. Dlatego dobrze jest mieć ten luk doprowadzony. I ja na przykład robię, a jeszcze mało tego, później w przyszłości oni tu w Anglii, żeby odbiór był taki przez komisję państwowy domu do użytku, przechodzą próby szczelności domu, także wszelkie uszczelnienia muszą być zrobione dobrze, bo im nie przejdzie test. I tak szybko pokażę tylko, jak ja to mniej więcej robię. Kładę, o, powiedzmy, zaczynam sobie i jadę, o, ciach, ciach, ciach. Jadę pokój. Nie zawsze cały dookoła, zależy od temperatury. Jak jest chłodno, można więcej, jak jest ciepło, to mniej, bo wtedy szybciej przysycha kolki, ciężko jest go rozetrzeć palcem. Dlatego mówię, to jest uwarunkowane od warunków atmosferycznych. O, nakładamy tak, później biorę szybciutko, mam wilgotną szmatkę, zwilżę sobie palec. O, i ładnie paluszkiem to jedziemy. O. Proszę, raz, dwa, ciach, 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 pion.
Tu jest troszkę więcej zabawy, bo są te skirtingi schodkowe. Wykończenie takie jest troszkę trudniej, więcej czasu nam zajmuje. O. No i to, tak to wygląda. I, i cały dom tak jedziemy, wszelkie łączenia, możesz pokazać, Michał, parapety, tak samo dajemy tutaj, może szybko jeden parapecik. Niektórzy nie dają, my wszędzie, gdzie łączymy drzewo, drzewo ze ścianą dajemy po prostu ciach, ciach, od spodu. O. I tak samo paluszek, rozcierka, spód. O. O. Tu później na końcu już jak zerwał o ten taśmy maskujące, na końcu dają tutaj silikon już wokół tego, także tu nie dajemy już mastiku. Generalnie kolk dajemy wszędzie tam, gdzie możemy go pomalować. Tutaj już nie moglibyśmy, bo zajdzie za bardzo na okno, także tu tylko silikon. Także na tym, na tą chwilę to chyba wszystko. Dzięki.